Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes24. Program o marce osobistej, a w szczególności o boss brandingu, czyli sposobie budowania wizerunku kadry średniego i wyższego szczebla. Dziś w moim odcinku goszczę panią Ilonę Brzozowską, kolorystkę oraz stylistkę.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani Ilono. Pani Ilono, i rozpoczynamy od pytania, które zadaję każdemu z moich rozmówców, czyli jak odniesie się pani do stwierdzenia, że ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom? Czy pani utożsamia się z tym stwierdzeniem? Co jest dla pani w tym stwierdzeniu najbliższe?
Zdecydowanie tak. Myślę, że teraz, kiedy mamy tak dużo firm, to jedynym sposobem, żeby odróżnić marki od siebie, jest właśnie ta marka osobista, czyli ten reprezentant w postaci człowieka, który nam przybliża tą markę. A my jesteśmy istotami społecznymi, także zdecydowanie wolimy kupować od ludzi, to ludzie zdobywają nasze zaufanie.
Pani już rozpoczęła trochę odpowiadać na to pytanie, które chcę teraz zadać, czyli czym jest dla pani marka osobista, szczególnie z perspektywy znalezienia tego dla pani oczywiście najważniejszego komponentu związanego z marką osobistą. To co by pani wymieniła?
Dla mnie marka osobista to połączenie dwóch rzeczy. Z jednej strony mamy ten środek, te kompetencje, historię danej osoby, a z drugiej strony mamy wizerunek, czyli to, jak ona się prezentuje, jaki komunikat przedstawia na zewnątrz, no i jak wygląda. Ja w mojej pracy zajmuję się głównie tą drugą stroną, czyli właśnie wizerunkiem.
No właśnie. I teraz przejdziemy wprost do głównego działania od pani, czyli o wizerunku zewnętrznego. Więc teraz zestawmy to, co pani powiedziała, związanego z marką osobistą, z tymi elementami, najważniejszymi cechami marki osobistej. I z drugiej strony mamy ten wygląd zewnętrzny. Więc innymi słowy, jak to wszystko się ze sobą, kolokwialnie mówiąc, łapie?
<laughs> Przede wszystkim tak zaprogramowała nas natura. Oceniamy innych na poziomie podświadomym. Nie jesteśmy w stanie tego powstrzymać, bo po prostu kiedyś dzięki temu mogliśmy przetrwać. Jeśli szybko oceniliśmy, że przeciwnik jest zagrożeniem, no to przetrwaliśmy. Dlatego teraz też oceniamy, natomiast jakby efekt już jest na zupełnie innym poziomie. Teraz oceniamy, czy chcemy z kimś współpracować, czy chcemy nawiązać jakąś współpracę biznesową, czy zaufamy komuś. Więc cały czas oceniamy innych właśnie po tym wizerunku. A kiedy mamy tą wiedzę, to możemy zadziałać na naszą korzyść i stworzyć taki wizerunek, który będzie i spójny z nami, ale też będzie wzbudzał zaufanie u naszego odbiorcy.
Jest pani stylistką, zajmuje się pani również doborem odpowiednich kolorów, jeżeli chodzi o ubiór, więc no muszę zapytać się, jak dzisiaj przedstawia się właśnie ten obszar związany z budowaniem wizerunku? Czy mając na uwadze jeszcze cały czas wzrastającą rolę mediów społecznościowych, tego trochę deformowania rzeczywistości, czy to przywiązanie do stroju w takich kontaktach zewnętrznych, czy to dalej jest obecne, albo innymi słowy, czy to się staje popularne i staje się takim podstawowym elementem prowadzenia biznesu?
Mhm. Zacznę może od kolorów, bo właśnie marki, firmy, korporacje dobrze wiedzą, że kolory są istotne i są badania, że 80% rozpoznawalności marki to jest kolor. Nawet Google przeprowadzało takie badania i testowali nas. Wybieraliśmy konkretnie z 50 odcieni odcień niebieskiego, który był najbardziej klikalny. I ten właśnie wybór przyniósł firmie 200 milionów dolarów zysku. Także duże korporacje o tym wiedzą, że kolory są istotne. Myślę, że jeszcze w marce osobistej i w takim naszym prywatnym ubieraniu się jeszcze ich do końca nie doceniamy, a właśnie dzięki kolorom możemy też podnieść tą wiarygodność naszej marki osobistej.
No to w takim razie pozostańmy chwilkę przy kolorach. To w ogóle to pani mi powiedziała, że mamy 50 odcieni niebieskiego, to jest w ogóle fenomen.
<laughs>
Ja myślałem, że jest tylko jeden, co najwyżej dwa.
Mamy więcej nawet. <laughs> Oni badali tylko 50. <laughs>
Tylko 50. To w takim razie, odnosząc to do świata biznesu, jaki kolor dzisiaj jest tym najlepszym z perspektywy marki osobistej?
Mhm. No to jest trudne pytanie, bo zależy, jaką markę osobistą chcemy budować, w jakiej jesteśmy branży. A ja się zajmuję tym, żeby to wszystko połączyć i żeby też ten kolor do nas pasował, no bo kiedy dobrze wyglądamy w danym kolorze, no to lepiej się prezentujemy i wzrasta ta wiarygodność.
No to w takim razie dobrze, to niech będzie, ja wystawiam się na publiczną ocenę i proszę mi powiedzieć, w kwestii dziennikarskiej, w kwestii związanej z budowaniem wizerunku jako eksperta, jak ja powinienem się ubierać?
Mhm. Mhm, mhm. No, na pewno w biznesie mamy te kolory neutralne, które bardzo mocno już się wryły, czyli granaty, biele, beże, szarości.
<laughs> Wszystko jest, więc to są te takie podstawowe odcienie. Kiedy ja pracuję z klientami, to już balansujemy na niuansach, czyli dobieramy odpowiedni odcień granatu, czy odpowiedni odcień bieli, tak żeby faktycznie ta kolorystyka harmonizowała z naszą urodą. I faktycznie jako dziennikarz to kolor granatowy jest bardzo dobry, kolor czarny też jest dobry. Natomiast należy zwrócić uwagę, że znowu czerń w dress codzie lepiej jest widziana po godzinie 18. Więc czasami o tym zapominamy w biznesie.
Czyli mówiąc tylko krótko, w miarę zdałem ten egzamin wizerunkowy.
<laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo. Natomiast pani właśnie wspomniała o błędach. I o tym chciałbym jeszcze na koniec naszej rozmowy porozmawiać. Czyli jakie widzi pani największe błędy, które robimy albo które robi kadra zarządzająca, na przykład w obszarze związanym z wizerunkiem zewnętrznym?
Jest już coraz większa świadomość i faktycznie ten wizerunek jest coraz lepszy w biznesie. Natomiast cały czas dostrzegam właśnie takie błędy związane z kolorystyką na przykład, czyli często kobiety kolor czarny noszą wcześnie w trakcie dnia, nie zakładają go właśnie w godzinach tych wieczornych czy popołudniowych. Jeśli chodzi o panów, no to na przykład takim częstym błędem jest długość spodni, czyli spodnie są po prostu za długie. Jest to spowodowane tym, że tak najlepiej to widać, kiedy stoimy, czyli spodnie nie powinny się wielokrotnie zaginać przy dole nogawki na bucie. I to jest prosty błąd do wyeliminowania. Wystarczy zanieść takie spodnie do krawcowej. No niestety są szyte one na jakiś tam wymiar standardowy i panowie muszą pamiętać o tym, żeby jednak zwrócić na to uwagę i zrobić taką poprawkę krawiecką. Jeśli chodzi o garnitury, to bardzo często te spodnie już jakby mają tą poprawkę wprowadzoną, ale już jeśli chodzi o chinosy, to często widzę właśnie tego rodzaju błąd.
Państwo nie widzieli, ale spoglądałem sam na swoje spodnie i chyba nie jest aż tak źle. Natomiast zmierzamy do końca naszej rozmowy i chciałbym, żeby pani połączyła dwie kwestie. Z jednej strony zachęciła do tego, aby jednak budować właśnie swoją markę osobistą z perspektywy przywiązywania uwagi do wyglądu zewnętrznego i jakie rady dałaby pani na początek właśnie osobom, na co by powinny zwrócić uwagę?
No, zdecydowanie badania potwierdzają, że mamy 11 sekund na to, żeby zrobić pierwsze wrażenie, więc często nie jesteśmy w stanie pokazać naszych kompetencji i tutaj wizerunek może nam pomóc i może pokazać, odzwierciedlić te kompetencje, które mamy. Jeśli chodzi o rady, to postawiłabym zdecydowanie na kolor, na takie zbadanie samodzielne czy z kolorystką tej palety barw, która dla nas jest najlepsza. Tak, żeby nie było takiej sytuacji, że jakiś kolor jest dla nas za słaby, tak sprawia, że wyglądamy źle na osoby chore, albo czasami jest taka sytuacja, że dobieramy kolor, który jest za mocny. No i kiedy ten błąd się powtarza, no to też nie budujemy tej wiarygodności, no bo po prostu druga strona czuje, że coś jest nie tak, jest jakiś taki zgrzyt wizerunkowy. To wszystko dzieje się bardzo szybko na podświadomym poziomie, także warto naprawdę poświęcić wcześniej czas, żeby się przygotować właśnie do spotkania z naszym odbiorcą.
Mamy jeszcze 15-20 sekund, więc chciałem się zapytać o taki największy zgrzyt właśnie, bo to będzie istotne z perspektywy naszych odbiorców. Czego nie robić?
No, myślę, że za ciemne kolory do naszej urody i zbyt intensywne. To jest taka sytuacja, kiedy faktycznie to może nam zepsuć nasz wizerunek.
Pani Ilono, serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia i za te cenne rady, które Pani powiedziała. Sam w trakcie tej rozmowy analizowałem swój wygląd.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka programu Twój Branding już w najbliższy piątek o godzinie 14:30. Zapraszam.